Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania historii, która wydarzyła się w Stanach Zjednoczonych w 2008 roku. Jest to historia bardzo smutna i tragiczna i dotyczy ona zaledwie 18-letniej Lauren Burk. Zapraszam. Był chłodny marcowy wieczór 2008 roku, gdy kierowcy poruszający się autostradą 147 w Auburn w stanie Alabama dojrzeli na drodze młodą dziewczynę. Widok był przerażający. Kobieta była praktycznie naga, zostały jej tylko skarpetki na stopach, była brudna, przeraźliwie płakała i wymachiwała rękami w stronę przejeżdżających samochodów. Gdy po dosłownie kilku minutach komuś udało się w końcu do niej podejść, było już niestety za późno. 18-letnia Lauren Burk wykrwawiła się. Ale co tak właściwie się stało i czy sprawcę udało się schwytać? Przekonajcie się sami. 4 marca 2008 roku autostradą jechało kilka, kilkanaście samochodów. Gdy kierowcom, którzy widzieli tę całą sytuację, w końcu udało się podejść do przerażonej kobiety, która jeszcze przecież chwilę temu desperacko wołała o pomoc, to zastali ją leżącą na plecach na środku drogi. Wszędzie było pełno krwi, ale kobieta jeszcze oddychała. Z trudem jednak łapała powietrze. O 21:12 na miejsce przyjechali funkcjonariusze i gdy oni przyjechali, to z kobietą nie było już żadnego kontaktu. Policjanci, czekając na przyjazd karetki, rozpoczęli reanimację. Gdy karetka w końcu przyjechała, to ratownicy, przenosząc Lauren, zauważyli, że ta ma ranę postrzałową górnej klatki piersiowej. Lauren Ashley Burk urodziła się 30 grudnia 1989 roku jako córka Jima i Vivian. Jej rodzice później się rozwiedli, ale nie miało to większego wpływu na Lauren, na jej dorastanie i na jej życie. Kobieta miała jeszcze brata oraz siostrę. Jim po dzień dzisiejszy opisuje Lauren jako szczęśliwą i uśmiechniętą dziewczynę, która zawsze w życiu starała się raczej skupiać na pozytywach. Lauren najpierw uczęszczała do Walton High School, tam wszyscy wspominają, że należała raczej do tego popularniejszego grona, Ale też znajomi z dawnych lat zaznaczają, że była bardzo spokojną i dobrą uczennicą, a także odpowiedzialną osobą. Po liceum kobieta zdecydowała się na studia na uniwersytecie w Auburn. Swoją przyszłość wiązała z marketingiem lub fotografią, jeszcze nie zdecydowała, co wolałaby robić, albo też jeszcze zastanawiała się, w jaki sposób może te dwie rzeczy ze sobą połączyć. W 2006 roku związała się z kolegą ze studiów o imieniu Sean. Ona i Sean stanowili zgraną parę. Spotykali się dopiero od 2 lat, co prawda, ale z tego, co udało mi się znaleźć, to po prostu cieszyli się z tego, że są ze sobą, że są razem, ale ich związek chyba na tym etapie jeszcze nie był jakiś taki strasznie poważny. Lauren mieszkała na kampusie, który znajdował się na terenie uniwersytetu. 4 marca zaczął się dla niej zupełnie normalnie. Rano poszła ze swoim chłopakiem do kawiarni na śniadanie, a następnie udali się na zajęcia, które rozpoczynały się o godzinie 11. Po zajęciach zadzwoniła do swojego taty Jima i opowiedziała mu o swoich planach na zbliżające się ferie, a także wspomniała coś o umówionej wizycie u dentysty. Następnie poszła do akademika swojego chłopaka. Tam chciała się zdrzemnąć przed wieczorną sesją w bibliotece, na którą umówiła się na 20:30. W bibliotece miała uczyć się ze swoim dobrym znajomym Michaelem. Około godziny 20 Lauren wyszła od Seana i skierowała się w stronę swojego samochodu. Skierowała się w stronę czarnej Hondy Civic z 2001 roku, która została zaparkowana na tyłach pobliskiego parkingu. To był ostatni raz, gdy Sean widział swoją dziewczynę. Minęła godzina 20:30, a Lauren nie pojawiła się w bibliotece. Michael zaczął do niej pisać SMS-y, ale nie doczekał się odpowiedzi. Postanowił więc zadzwonić do Lauren i za którymś razem kobieta odebrała. Powiedziała mu szybko, że zapomniała o imprezie urodzinowej, dodała, że nie jest w stanie jednak pójść, dotrzeć do tej biblioteki, ale nawet nie dała Michaelowi szansy nic odpowiedzieć, natychmiast się rozłączyła. Michael nie myślał o tym telefonie zbyt wiele, później dopiero przyznał, że źle zareagował i ten telefon powinien go już wtedy zaniepokoić. Około godziny 21, jakieś 8 kilometrów na północ od uniwersytetu, kierowcy jadący autostradą natknęli się właśnie na Lauren.
Lauren została przewieziona do szpitala, ale tam stwierdzono jej zgon. O 21:27 w pobliżu kampusu znaleziono jej płonący samochód. Wtedy jeszcze policjanci nie wiedzieli, do kogo należy pojazd. Próbowali właściciela najpierw zlokalizować na kampusie, ale po samochód nikt się nie zgłaszał. Wtedy też postanowili sprawdzić tablice rejestracyjne i w systemie wyskoczyło im, że samochód należał do Jima. Policjanci skontaktowali się z mężczyzną i ten powiedział, że z samochodu korzysta jego córka Lauren. Funkcjonariusze poinformowali go, że jego córki nie było w pobliżu samochodu. Po zakończeniu rozmowy Jim zadzwonił do swojej byłej żony i spytał się jej, czy ta rozmawiała z Lauren. Kobieta jednak zaprzeczyła. Vivian zaczęła dzwonić po znajomych swojej córki, a Jim wsiadł w samochód i ruszył w kierunku Auburn. Gdy był w trasie, to otrzymał telefon od komendanta policji, który poprosił go, by mężczyzna przyjechał prosto do szpitala. Na miejscu Jim dowiedział się o wypadku i został poproszony o próbę identyfikacji ciała. Jim pozytywnie zidentyfikował ciało jako to należące do jego zaledwie 18-letniej córki. Sekcja zwłok wykazała, że dziewczyna została postrzelona raz. Kula trafiła w górną część tułowia w lewą stronę. Przeszła przez oba płuca, a następnie wyszła przez prawe ramię. Lauren wykrwawiła się na śmierć w ciągu 2 lub 3 minut. Na podstawie rany wlotowej patolog ustalił, że pistolet musiał znajdować się zaledwie kilka centymetrów od kobiety. Z jej spalonego samochodu udało się odzyskać skrawki spalonego ubrania, a także łuskę kaliber 38. Śledczy sprawę oczywiście sklasyfikowali jako morderstwo i rozpoczęło się śledztwo. Sprawdzono najpierw akademik, w którym mieszkał Sean. Było to przecież ostatnie miejsce, w którym kobieta była widziana żywa. Ale przeszukanie tego akademika nic do śledztwa nie wniosło. Na miejscu nie udało się niczego znaleźć. Następnie oczywiście funkcjonariusze przesłuchali Michaela. To on opowiedział im o dziwnej rozmowie telefonicznej. Dodał, że podczas rozmowy wydawało mu się, że Lauren jedzie samochodem, ale tak jak już wspomniałam, mężczyzna nie przywiązał do tej rozmowy większej wagi. Na pewno nie spodziewał się, że jego koleżanka jest w niebezpieczeństwie i że już nigdy więcej jej nie zobaczy. Śledczym dość szybko udało się ustalić, że porywacz i być może też morderca, bo tego jeszcze na tym etapie nie wiadomo, zabrał kartę bankomatową Lauren i użył jej w kilku miejscach. Pierwszej transakcji dokonał już o 21:17, zaledwie 5 minut po tym, jak policja dowiedziała się o potencjalnej zbrodni. Karta została użyta na stacji benzynowej, ktoś zatankował samochód za $15. Następnie karta została użyta do zatankowania w Atlancie i do kupienia zakupów spożywczych. Śledczym udało się pozyskać zdjęcia z kamer monitoringu i na tej podstawie dokonano identyfikacji pierwszego oficjalnego podejrzanego. Zanim jednak powiem Wam, kim była ta osoba, to dodam Wam jeszcze, że osoba ta próbowała porwać jeszcze dwie inne osoby w Newnan w stanie Georgia. 7 marca przed godziną 10 rano policja otrzymała zgłoszenie o możliwej próbie kradzieży samochodu z parkingu należącym do sklepu Walmart. Mężczyzna o imieniu Scott powiedział funkcjonariuszom, że gdy wysiadał ze swojego pojazdu, to zobaczył, że w jego stronę szybkim krokiem zmierza czarnoskóry mężczyzna z bronią w dłoni. Scott postanowił szybko ponownie wsiąść do swojego samochodu i zamknął się w środku. Mężczyzna to zauważył i zmienił kierunek. Postanowił skupić się teraz na starszej kobiecie, która też akurat pakowała swoje zakupy i chciała wsiadać do samochodu. Kobieta ta zeznała później, że napastnik uderzył ją w tył głowy, a później przyłożył jej broń do boku i powiedział, że ją zabije, a następnie zabierze wszystkie jej pieniądze oraz samochód. Po tych słowach napastnik pchnął kobietę na podłogę od strony pasażera i ruszył z nią w środku jej samochodem. Scott, czyli ten mężczyzna, który też mógł potencjalnie zostać wcześniej zaatakowany i porwany, postanowił za nimi pojechać i to najprawdopodobniej wystraszyło napastnika. W pewnym momencie wyskoczył on po prostu z samochodu tej biednej kobiety. Następnie biegł przed siebie, aż dobiegł do srebrnego samochodu marki Chrysler. Scott zadzwonił na policję, a czujni pracownicy sklepu zapisali tablice rejestracyjne srebrnego pojazdu. Na tej podstawie policjantom udało się ustalić, że samochód zarejestrowany był na 23-letniego mężczyznę o imieniu Courtney Lockhart.
Courtney urodził się w 1984 roku w rodzinie Katrin i Curtisa. Dorastał w stanie Alabama. Przez większość życia praktycznie nie miał kontaktu z ojcem, który był uzależniony od różnych substancji. Rodzina i znajomi wspominają, że chłopak był kontaktowy, towarzyski, przyjazny. W 2003 roku po ukończeniu szkoły średniej zaciągnął się do wojska. Dosyć szybko został wysłany do Afganistanu i przebywał tam aż do lipca 2005 roku. Cały okres tam był dla niego pełny traumatycznych przeżyć. W wyniku ciągłych ataków na bazę jego oddział miał średnio 4 ofiary tygodniowo. Mężczyzna często, i to był jego taki rozkaz po prostu, musiał sprzątać po tych wybuchach, po tych atakach i to wiązało się też z tym, że sprzątał po prostu te ofiary. Był też bardzo zżyty ze swoim sierżantem i Courtney traktował go jako mentora i ojca w jednym. Jego sierżant niestety zginął w czerwcu 2005 roku, miesiąc przed ich powrotem. Także dla Courtney cały ten wyjazd do Afganistanu był bardzo traumatyczny i raczej nie radził sobie z tymi wszystkimi wydarzeniami, które miały tam miejsce, które się tam działy najlepiej. Mimo tych wszystkich przeżyć był podobno dobrym żołnierzem. Po powrocie do domu w 2005 roku zaręczył się ze swoją długoletnią dziewczyną Nicole. W 2006 roku na świat przyszło ich pierwsze dziecko, córka. Sytuacja w domu nie była jednak super. Courtney pił, nadużywał innych substancji, znikał z domu. W 2006 roku zaatakował innych żołnierzy i tam chyba chodziło o to, że groził im oraz pokazał broń. Został za to postawiony przed sądem wojskowym, dostał wyrok 7 miesięcy pozbawienia wolności i został wydalony z armii. Po wyjściu wraz z partnerką przeprowadził się z powrotem do swojej matki, do stanu Alabama. Courtney coraz bardziej się jednak zmieniał. Był niespokojny, wycofany, nie chciał rozmawiać, niechętnie wychodził też z domu. Rodzina często znajdowała go podobno schowanego w szafie lub pod łóżkiem. W kwietniu 2007 roku rozpoczął pracę w firmie budowlanej. Jego szef wspomina, że mężczyzna był ogólnie dobrym pracownikiem, punktualnym, skrupulatnym, ale na przykład gdy używano gwoździarek, to potrafił schować się ze strachu za samochodem. W pewnym momencie Courtney wyniósł się z domu, wyprowadził się i zamieszkał w swoim samochodzie. I tak właśnie przechodzimy do tych wydarzeń, które nas interesują. Przechodzimy do 7 marca, gdzie Courtney zaatakował starszą kobietę na parkingu. Około godziny 12:30 udało się go zlokalizować, gdy jeździł swoim samochodem i został on zatrzymany.
Funkcjonariusz, który go zatrzymał, poprosił go o opuszczenie pojazdu, ale Courtney nie chciał tego zrobić. Gdy przyjechało wsparcie, to mężczyzna ruszył samochodem i rozpoczął się pościg. Przejechał tak kilka kilometrów, następnie zatrzymał się, wysiadł i zaczął uciekać. Mężczyznę całe szczęście udało się w końcu dogonić i faktycznie już został wtedy oficjalnie aresztowany. Po przeszukaniu go okazało się, że nie ma on ze sobą żadnej broni, ale miał przy sobie iPoda. Śledczym powiedział, że jest mu przykro i że próbował zgłosić się po pomoc. Nie sprecyzował jednak, czego żałował i o jaką pomoc mu chodziło. Po przewiezieniu na komisariat mężczyzna przyznał się do napadu na starszą kobietę. Dodatkowo powiedział detektywom, że pistolet wyrzucił po drodze przez okno. Podał dokładny adres i faktycznie broń udało się zabezpieczyć jako dowód. Mężczyzna na posterunku przyznał się też do kilku innych napadów. Pierwszy z nich miał miejsce 25 lutego 2008 roku. Po wstępnym przesłuchaniu śledczy zaczęli przyglądać się rzeczom, jakie przy mężczyźnie znaleziono. I tak skupiono się na iPodzie. Także śledczym nie zajęło długo, by odkryć, że iPod tak naprawdę należał do zamordowanej 3 dni wcześniej Lauren. No i oczywiście detektywi z Auburn zostali wezwani, by przesłuchać mężczyznę. Courtney tak na dobrą sprawę od razu przyznał się do winy. Powiedział, że tak naprawdę nie miał zamiaru zabijać Lauren, nie chciał też jej nigdy w żaden sposób wykorzystać, chciał ją tylko okraść. Wyjaśnił, że 4 marca w godzinach porannych zdał sobie sprawę, że będzie musiał dzisiaj zatankować samochód, ale wiedział też, że nie ma przy sobie wystarczająco dużo pieniędzy. Cały dzień jeździł więc po mieście w poszukiwaniu ofiary. Mężczyzna na jakiś czas zatrzymał się na parkingu przy kampusie, to było właśnie w godzinach porannych, mniej więcej 10, 11. Wycofał do płotu tak, by nie było widać jego tablic rejestracyjnych i tu ważne, bo w Alabamie nie ma obowiązku posiadania przednich tablic, tylko tylne są obowiązkowe, także w ten sposób mężczyzna zapewnił sobie jakąś tam anonimowość. To miejsce mu jednak nie podeszło, bo przejechał obok niego patrol policji. Postanowił pojechać gdzie indziej, ale wieczorem znowu wrócił na ten sam parking. I tak przechodzimy do tych głównych wydarzeń. W pewnym momencie, po godzinie 20, jak wiemy, Courtney zauważył Lauren, podszedł do niej z bronią, kazał jej wsiąść do jej samochodu. Następnie pchnął ją na miejsce pasażera, a sam zajął miejsce za kierownicą. Następnie zapytał kobietę, ile ma przy sobie pieniędzy, ale ta początkowo nie odpowiedziała, a później zaczęła krzyczeć.
Gdy się w końcu uspokoiła, to dała mu $200 i błagała, by ją wypuścił. Mężczyzna się jednak nie zgodził. Zamiast tego ruszył samochodem, cały czas pistoletem celując w kierunku Lauren. Gdy wyjechali na autostradę, to kazał jej się rozebrać. Śledczym powiedział, że uważał, że kobieta wtedy będzie mniej chętna, by uciec. Kontynuował jazdę i Courtney cały czas mówił coś do Lauren, mówił jej, co zamierza zrobić. Twierdził też, że Lauren kilka razy zapytała się, czy ten ma zamiar ją zastrzelić. Mówiła też, że może mu pomóc w znalezieniu pracy, ale mężczyzna powiedział, że to nie stanowi dla niego problemu, że on pracę ma, ale że po prostu jego życie jest skończone. Później do Lauren zaczął dzwonić Michael i Courtney kazał jej w końcu odebrać i zmyślić historię o przyjęciu. Mężczyzna stwierdził też, że planował zawrócić na kampus, ale w tym momencie pistolet przypadkowo wystrzelił. Lauren była przerażona i nagle podjęła decyzję o wyskoczeniu z samochodu. Courtney chciał zawrócić, ale drogę zajechała mu ciężarówka. Zrezygnował więc z tego pomysłu i pojechał po prostu zatankować. Benzyny nalał też do środka samochodu, a następnie wrócił na kampus i podpalił pojazd. Dodał też, że wziął tylko $46 z tych 200. Później wsiadł do swojego samochodu, pojechał na stację, zatankował, a następnie wrócił jeszcze zobaczyć, czy samochód Lauren się pali. Gdy zobaczył, że tak, to wyjechał z miasta. Śledczy oczywiście nie do końca wierzyli w jego wersję wydarzeń. Uznali, że mężczyzna wbrew temu, co mówił, planował wykorzystać kobietę i raczej po wszystkim nie miał zamiaru puścić jej wolno. Wydawało im się też dziwne, że doświadczonemu wojskowemu broń po prostu wystrzeliła. Śledczy oczywiście broń wysłali do analizy. Eksperci potwierdzili, że to z tej broni zginęła Lauren, a także, że mało prawdopodobne jest, by pistolet wystrzelił przypadkowo. 23-letni Courtney został oskarżony o morderstwo podczas próby rabunku, o morderstwo popełnione podczas próby wykorzystania oraz o morderstwo popełnione podczas próby porwania. Prokurator zapowiedział, że będzie domagać się kary śmierci. Courtney do winy się nie przyznał i twierdził, że był niepoczytalny. 8 listopada 2010 roku w sądzie rozpoczął się proces. Dzięki wnioskom obrony ława przysięgłych nie usłyszała na temat poprzednich napadów, których miał dopuścić się mężczyzna, ani też nie dowiedzieli się o jego wydaleniu z wojska. Wiedzieli natomiast, że mężczyzna przebywał już w więzieniu. Prokuratura powiedziała ławie przysięgłych, że Courtney porwał Lauren z zamiarem okradzenia jej oraz wykorzystania.
Nie zabił jej przypadkowo, zrobił to, gdy próbowała uciec, a następnie zostawił ją na pewną śmierć. Dr Glenn King, psycholog sądowy powołany przez prokuraturę, zeznał, że Courtney w chwili zamordowania Lauren nie cierpiał na żadną chorobę psychiczną i jego zdaniem też nie cierpiał na zespół stresu pourazowego. Courtney nigdy nie zażywał żadnych leków, nigdy nie zgłosił się po pomoc, nie prosił też o pomoc swojej rodziny. Psycholog twierdził, że doszedł do wniosku, że mężczyzna wykonał serię zaplanowanych działań, których celem było okradzenie oraz uprowadzenie Lauren. Obrona natomiast powiedziała ławie przysięgłych, że wystrzelenie było nieplanowanym, irracjonalnym działaniem chorego psychicznie weterana, który miał ogromną traumę po służbie. W obronie mężczyzny stanęła jego praktycznie cała rodzina, w tym ojciec, który, tak jak już wspomniałam, był w jego życiu raczej nieobecny. Psycholog powołana przez obronę zeznała, że również uważa, że mężczyzna był poczytalny w chwili popełnienia przestępstwa i mimo że wykazywał cechy odpowiadające zespołowi stresu pourazowego, to złożoność i intensywność objawów nie była wystarczająca, by postawić diagnozę. 18 listopada, po obradach, które trwały 2 dni, ława przysięgłych wróciła z werdyktem. Mężczyzna został przez ławę przysięgłych uznany za winnego morderstwa podczas próby napadu oraz porwania. Z pozostałych zarzutów został jednak uniewinniony. Ława przysięgłych zaleciła, by mężczyzna otrzymał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Po decyzji ławy przysięgłych sędzia Walker stwierdził, że potrzebuje trochę czasu, by wrócić z ostatecznym wyrokiem. Alabama to jedyny stan, w którym sędzia może uchylić wyrok ławy przysięgłych i oznaczało to tyle, że sędzia mógł jeszcze skazać mężczyznę na karę śmierci. Rozprawa skazująca odbyła się 2 marca 2011 roku. Matka Lauren powiedziała podczas niej, że mężczyzna nie zasługuje na żadne łagodniejsze traktowanie, bo jej córka też nie zaznała żadnej łaski. Ostatecznie sędzia zdecydował się uchylić decyzję ławy przysięgłych i Courtney został skazany na karę śmierci. W 28-stronicowym dokumencie sędzia wyjaśnił, dlaczego nie zgodził się z decyzją ławy przysięgłych. Sędzia doszedł do wniosku, że Lauren była sama, nieuzbrojona i została wybrana przez mężczyznę. Została zabrana z kampusu, na którym powinna się czuć bezpiecznie.
Mężczyzna ponadto zmusił ją do rozebrania się i celował do niej, by uniemożliwić jej ucieczkę. Sędzia podkreślił, że ława przysięgłych nie miała całego obrazu. Nie wiedzieli oni o poprzednich napadach, nie wiedzieli też, czemu mężczyzna został wydalony ze służby. Obrona od wyroku złożyła oczywiście apelację i argumentowali oni, że po pierwsze, zezwolenie sędziemu na uchylenie decyzji ławy przysięgłych jest niezgodne z konstytucją, a po drugie, że dlaczego przestępstwa, o które Courtney nie został oficjalnie oskarżony i za które nie został oficjalnie skazany, miały rzutować na jego wyrok. I chodziło tutaj o te napady, bo owszem, mężczyzna przyznał się faktycznie wtedy na policji, że tak, to on napadał na tych ludzi, ale nie zostały mu postawione nigdy żadne zarzuty z tym związane. On nigdy za te napady nie stanął przed sądem. Sąd drugiej instancji podtrzymał jednak decyzję sądu pierwszej instancji. Apelacji mężczyzna zgłaszał jeszcze kilka i zgłaszał je z różnych powodów, za każdym razem jednak z takim samym skutkiem. Tak żeby na szybko Wam wszystko podsumować, to Courtney twierdził między innymi, że jego prawnicy niewłaściwie prowadzili rozprawę i też, że nie skupiono się na jego zespole stresu pourazowego, a także, że nie starano się udowodnić, że broń wystrzeliła przypadkowo. Ostatnią apelację Courtney przegrał w kwietniu 2021 roku. Od września 2022 przebywa w zakładzie karnym Holman w celi śmierci.
Wyszła mi trochę dłuższa sprawa niż zwykle, ale mam nadzieję, że była ona dla Was interesująca i że Was nie zanudziłam. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia następnym razem.